Właśnie zadzwoniła do mnie moja dziewczyna i powiedziała, że jest na zakupach i skończyły się jej pieniądze, żebym coś z tym zrobił. Wierzycie w ten zbieg okoliczności? Jeżeli nie, to słusznie, bo wymyśliłem tę sytuację, jednak mogło do niej dojść, ona jest całkiem prawdopodobna i może się zdarzyć każdemu z nas. I co mogę zrobić w tej sytuacji? Pierwsza myśl, jaka mi przychodzi do głowy, zawieź jej te pieniądze. Niestety nie jest to możliwe, bo ja obecnie jestem, jak widać, w Białymstoku, ona jest w Warszawie. No, jechać dwieście, ponad dwieście kilometrów po to, żeby jej zawieźć kilkadziesiąt złotych, niespecjalnie się opłaca. Druga myśl, wyślij jej przelew. No ale ja mam konto w jednym banku, ona ma w innym, a dzisiaj jest piątek. Zanim ten przelew do niej dojdzie, będzie poniedziałek, a wątpię, że do poniedziałku będzie stać przy sklepie, przy kasie. Oczywiście można zrobić jeszcze przelew błyskawiczny, który w sekundę nawet dojdzie do innego banku, jednak tutaj pojawia się inny problem. On kosztuje kilka, czasami nawet kilkanaście złotych i to nie każdemu może pasować. Co jednak, gdyby dało się zrobić przelew błyskawiczny za darmo? Otóż się da, trzeba go tylko wykonać na numer telefonu, a nie na konto bankowe. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, taki swego rodzaju lifehack, który może się przydać każdemu z nas. Zakupy. Idziesz do kasy, brakuje ci pieniądze, prosisz swojego znajomego albo bliską ci osobę i ona szybko wysyła ci pieniądze. No i kto może zrobić taki bezpłatny i natychmiastowy przelew? Otóż niemal każdy, bo do tego potrzebna jest tylko aplikacja banku obsługującego rozwiązanie BLIK. I nie jest to duży problem, ponieważ BLIK jest obsługiwany przez zdecydowaną większość banków. Za chwilę Wam pokażemy, jak zacząć korzystać z tej usługi i jak zrobić swój pierwszy, natychmiastowy i zupełnie darmowy przelew.
Przed wykonaniem przelewu należy zarejestrować swój numer telefonu i tym samym powiązać go z kontem bankowym. Musi to zrobić przede wszystkim odbiorca przelewu. Bez tego system bankowy nie będzie wiedział, na jaki rachunek powinny trafić pieniądze. Zarejestrowanie numeru jest bardzo proste. By to zrobić, wystarczy uruchomić aplikację mobilną swojego banku, wejść w ustawienia i wybrać zakładkę Przelewy na numer telefonu lub o podobnej nazwie. Po wejściu w nią powinniście zobaczyć swój numer telefonu, który podaliście wcześniej bankowi. Teraz wystarczy zgodzić się na rejestrację tego właśnie numeru i cały proces potwierdzić kodem PIN do aplikacji.
Jak zrobić taki przelew, pokażemy na przykładzie aplikacji mBanku. Wchodzimy, logujemy się. Teraz musimy nacisnąć na symbol BLIK, wybrać przelew na telefon. Musimy przyznać aplikacji uprawnienia i wybieramy teraz odbiorcę. Kogo możemy tutaj wybrać? Bierzemy na przykład takiego jegomościa jak Dawid Kosiński.
I wysyłamy przelew na kwotę nie za dużą, pięć złotych. Potwierdzamy, wprowadzając PIN, i przelew został zrealizowany i zaraz sprawdzimy, czy został natychmiastowo dostarczony na konto w innym banku, w tym przypadku Millennium. I widać przelew przechodzący, kwota pięć złotych. To rozwiązanie zadziałało i rzeczywiście w sekundę udało się nam wysłać pieniądze z mBanku do Millennium.
Przelewy tego typu będą działać między dowolnymi bankami korzystającymi z Blika. Są to I N G Bank Śląski, Bank Zachodni W B K, Bank Millennium, Orange Finance, P K O Bank Polski oraz mBank.
Jak widać, BLIK faktycznie działa i jest w stanie przesłać pieniądze z jednego do drugiego banku w zaledwie sekundę i co najważniejsze, jest bezpłatny. I warto pamiętać o tym rozwiązaniu, jeżeli za jakiś czas będziecie musieli szybko wysłać pieniądze bliskiej osobie lub znajomemu. Jestem przekonany, że BLIK przyda się zarówno Wam, jak też im w takich codziennych, prozaicznych sytuacjach, jak chociażby rozliczanie się za wspólny obiad zjedzony w ulubionej restauracji. Jeżeli ten film Wam się podobał, prosimy Was standardowo o łapki w górę, bo to naprawdę nas motywuje do dalszej pracy. Poza tym prosimy Was o subskrypcję, żebyście widzieli kolejne nasze filmy. A poza tym widzimy się już niebawem. Cześć!